Hejka, hejka słodziaki, ja jestem Patrycja, witam was na moim kanale. Dzisiaj zaczynamy serię z Minecrafta, więc wejdźmy i zobaczmy, co dla was przygotowałam. Respimy się w takiej barierze i patrzę, ja nie mogę z niej wyjść. Totalnie nic nie mogę zrobić. Więc o co chodzi? Ta seria będzie polegała na tym, że będziemy musieli zdobywać doświadczenie i dzięki temu będziemy mogli powiększyć naszą barierę. Robimy sobie dziurę, kopiemy się w dół, zdobywamy drewno. I teraz powinno nam się to powiększyć. Jak widać, trochę się powiększyło. Więc robimy dalej. Ścinamy sobie liście. Więcej drewna sobie zetniemy. Jak widzicie, jesteśmy też na biomie zimowym. Bo oczywiście mamy listopad, zaraz koniec listopada będzie grudzień, a w grudniu są święta i śnieg, więc przygotujemy się na to. Dlatego mamy biom zimowy. Są też wiele różnych innych mapek z barierą, które są na innym biomie. Ale my wybraliśmy zimowy. Teraz mamy kratki trzy na trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Trzy na trzy. Mamy sobie taki kwadracik. I co z tego możemy zrobić? Wejdziemy sobie tutaj. Zrobimy sobie to. Zrobimy sobie... No, a całe mogę sobie to zużyć. Zrobiliśmy sobie crafting. I mamy... Powięk- I mamy doświadczenie zdobyte. I mamy krówki! Mamy jedzonko. Oczywiście. Hejka, krówko. Jak widać, zbierając doświadczenie, zdobywamy też zwierzątka. Więc nie umrzemy tutaj z głodu, na szczęście. Zobaczymy, co mamy pod śniegiem. Czy w ogóle cokolwiek mamy pod śniegiem. Ej, krówko, możesz zejść? Dobra, zrobimy sobie tutaj jakieś schody na dół. O. Zrobimy sobie tak, tak, tutaj zejście. Tutaj kolejne zejście w dół. O! Mamy dirta. Zbieramy dirta. On nam się przyda. Tak myślę. Przyda nam się, żeby posadzić drzewko. Dobra, zobaczymy, czy jak to wykopię. Czy będę miała... Tak! Mamy zwiększone. Pięknie. Zwiększyliśmy sobie barierę, więc mamy więcej miejsca do biegania i zbierania surowców. Dobra. Kopiemy dalej.
Tu już mamy barierę. Tu już dalej się nie dokopiemy, więc skręcamy. O! Mamy żelazo! Więc możliwe, że zebranie żelaza też pozwoli nam zdobyć doświadczenie. Ale najpierw chyba zrobimy sobie lepszy kilof. Idziemy zrobić sobie lepszy kilof. Okej. O! I dzięki zrobieniu kilofa kamiennego powiększyła nam się znów bariera, więc jest super. Mamy znów więcej. I mamy świnkę! Przedstawiam wam świnkę. Świnka Pepa.
Jestem świnka Pepa.
Hejka, świnko. O! Co się tu stało? Czemu ja mam mięsko świnki? Czy była tu druga świnka, ale umarła? Krówki, czy to wy zabiliście świnkę? Przyznawaj się. Aha. No dobra. Świnko, czy była tu druga świnka i ona umarła? Czy krówki ją zabiły? Powiedz mi. <gasps> Krówki zabiły świnkę. Wiedziałam, że jesteście wredne krówki. Dobra, nie przejmujmy się tym. Mamy chociaż jedzenie, tak? Czy jak postawię piecyk, to nam się zwiększy. Postawiamy piecyk. Nic nam się nie zwiększyło. Pieczemy sobie mięsko. Mamy już kilof kamienny, więc powinniśmy sobie wykopać żelazo. Nie powiększyła nam się bariera. O, i tego kamienia. Co to za kamień jest? Okej. Wykopmy sobie to żelazo. Z tego żelaza. To żelazo będziemy mogli przepalić i zrobimy z niego e, żelazny kilof. Okej, więcej żelaza tu nie mamy, więc się cofamy i kopiemy dalej. O, znaleźliśmy węgiel, więc super, nie będziemy musieli zużywać naszego drewna do palenia w piecyku. Ale patrzę, że nie odblokowało nam więcej bariery. Dobra, cofamy się po łopatę. No to przepalmy sobie. Mamy węgiel. To trochę węgla sobie wezmę, bo z tego węgla będziemy mogli zrobić pochodnie. Czy to nam da doświadczenie? Nie, nam nie dało doświadczenia. O, czy za to dostaniemy doświadczenie? Tak, za przepalone e, żelazo dostaliśmy doświadczenie i nam bariera się powiększyła. Czy mamy jakieś nowe zwierzątko? Nie mamy, okej. O! Śnieżki mamy. Czy odblokowaliśmy Dalej barierę, czy zdobyliśmy jakieś doświadczenie? No nie, nie zdobyliśmy doświadczenia za śnieżki. No cóż, ale mamy śnieżki. Tymi śnieżkami będziemy mogli rzucać w, w wredne krówki. Okej, rozbiliśmy lód i mamy wodę. Okej, tu sobie zrobiliśmy mm, taki stolik, nasze potrzebne rzeczy, żeby to ładnie wyglądało. Jeszcze sobie damy świeczki. O, cudownie. Mamy sobie takie coś, tu będzie stała jeszcze skrzynka, ale nie mamy jak zrobić na razie skrzynki. O! <gasps> Nasza woda zamarzła. Kurczę. Trzeba zrobić to wiaderko w końcu. Hop, hop, hop. Dobra, mamy wiaderko. Czy to nam zwiększyło poziom? Nie. Teraz trzeba zrobić tak. Okej. I mamy wodę w wiaderku. Super. O, drzewo nam urosło. Dobra, super. Mamy więcej drewna. Ścinamy. Tylko trzeba zrobić e, siekierkę, bo nie mamy siekiery. O kurczę, nie mamy drewna nawet. Siekierę sobie trzeba zrobić z kamienia. A z żelaza zrobimy sobie kilof, bo kilof żelazny jest bardziej nam potrzebny. O, czy to nam... Tak, dało nam to doświadczenie i zwiększyło nam jeszcze bardziej naszą barierę. Super. Tu będzie trzeba mm, zrobić ścianę. Dobra, zróbmy ścianę najpierw. I pójdziemy zaraz kopać dalej w dół. O! I mamy naszą spiżarnię. Nie wiem, jak to nazwać. Ale taki stolik zrobiony. Szafkę bardziej. Można nazwać to bardziej szafką. Więc jestem z Podlasia, to jestem nauczona rąbania drewna, co nie? My tutaj survival codziennie. Wiecie, o co chodzi. Wchodzimy na drzewa, zdobywamy pożywienie, czyli na przykład jaja ptaków albo ptaki zjadamy. <laughs> A potem ścinamy te drewno, żeby zrobić sobie szałas i ognisko. <laughs> No, ale tak. Tak, tak. I liście też zbieramy i suszymy, żeby mieć sobie czym podetrzeć tyłek.
Więc wiecie, jestem nauczona. Minecraft to dla mnie nic. W porównaniu z Podlasiem. W porównaniu z życiem na Podlasiu. <laughs> Zrobimy sobie skrzyneczkę. Skrzyneczkę sobie jedną zrobimy na jakieś nasze głupoty. Oczywiście wiecie, dziewczyny dużo głupot mają w torebkach, więc to będzie taka nasza torebka. Wrzucimy sobie tu jakieś śnieżki. To. Nie wiem, co mogę jeszcze tu wrzucić. To. To. Nie, to weźmiemy w razie, jakby nam się skończył ten. Ale to możemy wrzucić. To nie wiem, nie wiem, czy mogę nawet spalić to w piecu. Nie wiem. Mm-mm. No, wodę sobie wrzućmy. Kopać. O! Tu mamy węgiel, więc super. <gasps> Mamy dirt, super. Więc dzięki temu dirtowi... <gasps> Mamy więcej dirtu! O, super. Ten dirt pozwoli nam posadzić więcej drzewek. I tu jest więcej, ale no, ten nie mogę wykopać. Kurczę, wiecie co? Może ja źle robię. Ja, ja, bo ja kopię wszędzie dookoła bariery, ale nie w środku. Jakby tak idę dookoła, dookoła, a może wszystkie skarby są w środku po prostu. Na środku jakby. No dobra, pokopiemy sobie jeszcze. Może jednak się mylę. O, mamy znów żelazo. Na razie nie dokopaliśmy się do niczego ciekawego, więc może sobie wróćmy, przepalmy żelazo, może zróbmy więcej pochodni, może zrobimy zapalniczkę, może ta zapalniczka da nam poziom, da nam doświadczenie i dzięki temu powiększy nam się bariera. No zobaczymy. Może jakieś zwierzątka nam się zrespiły, ale raczej one się zrespiają, kiedy zdobywasz doświadczenie. No zobaczymy. A, a, a. Przepalmy sobie... Mm, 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 przepalmy sobie właśnie żelazo. Zróbmy sobie tą zapalniczkę. Nic nam to nie dało. Zrobienie zapalniczki nic nam nie dało. O!
Nie! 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 Kurwa! No nie. No to nie mamy krówki. No i prawie umarliśmy. Jestem zawiedziona tym, co zrobiłam właśnie. Odkładamy tą zapalniczkę, nie potrzebuję jej. Zróbmy sobie buciki, bo zima jest zimna nam w stópki. Potrzebujemy buciki. O! Dzięki zrobieniu bucikom zdobyliśmy doświadczenie i powiększyła nam się bariera. Super, dobra. To może zróbmy... Ee... Nie zrobię tego. Czekajcie. Zaraz zrobię. Czy jak zrobię sobie hełm, to też nam zwiększy się doświadczenie? Nie. Już się nam nie zwiększyło doświadczenie. Okej. Dobra, z tego zrobiłam miskę, super. I z tej, i tą miseczką będziemy mogli brać od krówki zupę grzybową. Dawaj zupę. Dobra, dzięki. Czy to nam zwiększyło barierę? Nie. Ale dzięki temu możemy sobie jeść, brać więcej zupki, jeść, więc nie musimy zabijać żadnego naszego zwierzątka. Tylko będziemy wykorzystywać tę krówkę. Mieliśmy sobie więcej posadzić drzewek, więc wyrównajmy trochę teren i postawimy dirta. Dobra, posadźmy sobie drugie drzewko. I będziemy mieli więcej drewna i może jabłuszko nam spadnie, ale chyba z tych drzew nie spada jabłuszko. Tu mamy żelazo. Dobra, super. Hop, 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 hop. O, żelazo. Dobra, hop, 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 hop. Żelazo. O! Co to jest? Hmm. Ciekawe. Kurczę, ale... Mm. Dobra, wykopiemy to i musimy wrócić na nasze... Co to jest? Nie wiem, co to jest.
Czekaj, muszę zobaczyć, co to jest, to jest, to jest. A, ruda miedzi, nieważne. Czy coś ciekawego, czy to się nam przyda, czy to pozwoli nam zwiększyć... O! Co to jest? Czekajcie. O kurczę, tutaj coś jest pod nami. Musimy zrobić do tego... O! Prawie wpadłam tam. Musimy zrobić tutaj ładne wejście do tego. Mm, poczekajcie. Trzeba ładnie wykopać tutaj. Ale w ogóle zobaczmy, ile, ile mamy, ile uzyskaliśmy już postępu, tak? Ile już doświadczenia zebraliśmy. Bo zapomniałam wam pokazać, że mogę to sprawdzić. Mamy już trochę zebranego tego doświadczenia. I będziemy potrzebować zrobić pewnie wiadro z lawą, tak? Widzieliśmy tam lawę na górze, ale jeszcze bariera jest daleko od niej, więc nie mogliśmy tego zrobić. I mamy tutaj tarczę. Ta tarcza bardzo by nam się przydała do walki z mobkami. A teraz właśnie schodzimy na dół i te mobki są. Więc chyba wejdziemy sobie na górę i zrobimy tą tarczę. Jeśli pamiętam, jak ją robić. Mamy tu jeszcze takie postępy zebrania. Ale patrzę, że tutaj takie trochę, takie trochę trudne są te. Dosyć nasiona i patrz, jak rośnie. Jak rosną. O, możemy to zrobić. A jak patrzyliśmy na drzewko i nam urosło, to nam tego nie zaliczyło. Ale nasiono. No, nasiono, a nie kurwa drzewko, nieważne. Mm, mm, hop, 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 hop. Hop, hop, hop. Ej! Mamy już dostęp do tej lawy. Dobra. Nieważne. To wiecie co? Będziemy mogli już zebrać tą lawę i będziemy, i dostaniemy dzięki temu, o kurczę, i sobie zdobywamy. I dzięki temu poszerzyła nam się bariera, więc mamy dostęp do większej ilości lawy. Nie wiem, czy to nam coś da, ale okej. Możemy sobie to jakoś to ogrodzić, żeby nasze zwierzątka nie wpadły do tej lawy przypadkiem, bo jak wiemy, nasze zwierzątka lubią ginąć. Ale nie chcemy stracić zwierzątek. Dobra, najpierw sobie to ładnie ogrodźmy, żeby nasze zwierzątka nie wpadły do tej lawy. No i powrzucajmy sobie. Może podejdźmy trochę bliżej. Okej. I wyrzućmy sobie śnieżki, bo one nam chyba nie są potrzebne. Możemy sobie zostawić, ale nie. Wiecie co, nie zostawimy żadnych tych śnieżek, bo mam zrobione bloki ze śniegu, więc śnieżki nam są do niczego chyba niepotrzebne, więc sobie je wyrzućmy. Mm. O! Czy ja wyrzuciłam mieczyk?
Ja nie wierzę. Dobra, na szczęście mamy żelazo, więc nic się nie stało, ale tragedia. Ale wiecie co, zetnijmy sobie jeszcze drzewka, jak tu już jesteśmy. I posadzimy sobie więcej drzewek. Ej, nie wyleciało nam więcej sadzonek. Jak my mamy posadzić więcej drzewek, jak nie wyleciało nam sadzonek? O co chodzi? Dobra, mamy tarczę. Ją chyba sobie możemy wrzucić tutaj tą tarczę. Okej. Dobra, mamy tarczę. Czy za tą tarczę powiększyło nam się coś? Nie, nie powiększyło nam się. Czemu nie powiększyła nam się bariera za tarczę? Zobaczmy postępy. Mieliśmy zrobić tarczę. Aha, odbij pocisk za pomocą tarczy. Dobra, czyli musimy znaleźć szkieleta. Tak mi się wydaje, albo pocisk, to raczej jak zombie nas uderzy, to, to nie zaliczy nam. Dobra. No to schodzimy na dół. Mamy tarczę. W miarę przygotowani. Mamy hełm, mamy buciki, tarczę, miecz i dwa zwierzątka. Tylko te dwa zwierzątka nic nam nie pomogą, ale no cóż. Idziemy walczyć z mobkami. No to lecimy, tak? Na bitkę z mobami. A mieliśmy jeszcze tutaj schody zrobić. O! Słyszałam pająka, nie lubię pająków. To może być stresująca walka. Czy ja Endermana słyszałam? Szkieleta na pewno słyszałam. Uff, kurczę. Wiecie co, łuk nam by się przydał i strzały. To on sobie z daleka ich wystrzelała, a tak, bym musiała tam zejść, tak. Tragedia. O! Nie! Nie! Czy my teraz tracimy wszystkie rzeczy? Tak! <laughs> Nie wierzę. Ach. Straciliśmy właśnie wszystkie rzeczy. No co się, świnko, patrzysz? No, jestem w dupie. Tragedia. Jak nawet żelaza nie mam, nic nie mam. Ale lipa.
Ale lipa. O kurczę. Nie no, musimy wrócić tam i zdobyć nasze, i odzyskać nasze rzeczy. Tak nie może być. Są tu nasze rzeczy. Ja nie wiem, czy ja dobrze robię. Nie, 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 nie. Kurwa. No, jeszcze szkielet mi uderza, ale lipa. Kurczę. Nie no, lecimy znów tam. Lecimy po nasze rzeczy, musimy je odzyskać. Za dużo rzeczy było, żeby je teraz stracić. Przez to możemy mieć problem z ukończeniem tego. Nie no, wlatujemy tam na całej. Po nasze rzeczy. Kurczę. Dobra, weźcie. Nie patrzeć na Endermana, nie patrzeć na Endermana. Nie, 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 nie patrzeć na Endermana, zebrać wszystkie rzeczy, zebrać wszystkie rzeczy. Jak zginę, to jeszcze raz je na przykład... O, what? Co to było? Co to jest? To jest jakaś ryba? No, super, super, super. No, dobra, o tak sobie poskaczmy, poskaczmy. No, niech tam sobie wybuchnie. O, fajnie. O. Nie, ja ich tam chyba wszystkich spalę po prostu. Już się poddałam trochę, żeby odzyskać te rzeczy. To jest problem. Jeszcze boję, że tam kolejny raz wybuch, wybuch creeper i przez to nasze rzeczy mogły zniknąć. No dobra, spróbujmy odzyskać tyle rzeczy, ile tam zostało, tak? Jeśli... Skąd tutaj tyle znów creeperów jest? No i jak ja mam tam przejść niby, no? Jeszcze tu jest jakiś villager. Co ty robisz tu, villagerze? Czy ty tutaj sprzedawałeś nielegalne rzeczy i się stałeś zombiakiem? Dobra, wybuch creeper. Okej. Boże. Hej, tragedia, ja się boję, że nasze itemy zaraz znikną. Nie wiem, skąd on mnie uderzył. To jest problem.
Kurczę. Dobra, odczep się ode mnie, proszę cię, błagam cię. Ja się, ja się boję, że ja zaraz spadnę stąd. Ja sobie zrobię o tak. Bo szansa na to, że spadnę, jest bardzo duża. No i co ja mam teraz zrobić? Nie! Nie, no co ja robię źle? Naprawdę. Nie, i znów jest creeper. Więcej creeperów! To nie ma sensu, żeby tam schodzić. Jak ja umrę i tak. O! A. No, ogólnie to zginęliśmy bardzo wiele razy, więc w sumie już tam nie schodzimy i zaczynamy wszystko od nowa, zdobywamy. Dopóki nie będę miała pełnej zbroi i miecza, to tam nawet nie schodzę, bo to jest tragedia. Nie, wiecie co, ja nawet nie wiem już, co mam zrobić po prostu. Straciłam tyle rzeczy, które były mi potrzebne, że... Czy ja mogę zrobić tak? Nie, nie mogę w ogóle nic zrobić teraz, jak nie mam patyków. Nie mogę tak, no po co mi ten kamień? Będziemy sobie gdzieś tu kopać w poszukiwaniu żelaza. Szukam dużej ilości żelaza do zebrania, żeby móc zrobić zbrojkę, całą zbrojkę, tarczę i mieczyk. Jeśli zrobię całą zbrojkę, tarczę i mieczyk, będę mogła zejść do tych mobków, które mnie tyle razy zabiły i się odegrać. No więc pewnie trochę mi to zajmie, żeby znaleźć tyle żelaza, ile potrzebuję na tą całą zbrojkę. No ale cóż, no. Innego rozwiązania nie widzę.
Drogi widzu, kończymy na dziś, a ty proszę daj znać w komentarzu, która gra na kanale ci się najbardziej podobała. Zostaw subskrypcję i lajka i cześć!